Cześć, dziś chciałabym opowiedzieć Państwu o trudnej i mało znanej rzeczywistości alienowanych dzieci. Są to dzieci, które zmagają się z traumą, ucząc się przetrwać w świecie, w którym muszą radzić sobie z nieprzewidywalnymi i często krzywdzącymi zachowaniami swojego opiekuna. Mamy tutaj na myśli rodzica. Przez ostatnich 15 lat miałam okazję pracować z ponad setką takich dzieci, takich rodzin. Mimo pozornego chaosu i nieprzewidywalności ich zachowania, głębsze spojrzenie pozwala zrozumieć, że ich reakcje są odpowiedzią na traumatyczne doświadczenia, doznania. W ostatnim roku bardzo mocno współpracuję z młodymi, dorosłymi ludźmi, którzy przezwyciężyli proces alienacji, przezwyciężyli alienację rodzicielską, czyli przemoc rodzicielską wysokiego stopnia ze strony rodzica, a ich historie pokazują taki ich sekretny świat, w którym musieli nauczyć się żyć. Świat wypełniony bólem, lękiem, niezrozumieniem, ale także determinacją, aby przetrwać i zrozumieć. Pod koniec ubiegłego roku dwoje ludzi, którzy przeżyli proces alienacji, młodzi ludzie, którzy przeżyli ten proces alienacji, wystąpiło w Pałacu Westminsterskim podczas seminarium organizowanego dla decydentów, specjalistów, ekspertów, ale też dla rodziców. Wydarzenie to było takim pierwszym krokiem w ujawnieniu ich historii. Dla nich to był pierwszy krok w ujawnieniu ich historii, mówieniu otwarcie o tym, czego doznali. To wydarzenie, jak przyznali, pokazało im samym jeszcze większe zrozumienie dla tego, co przeżyli, czego doświadczyli, jak bardzo zostali wciągnięci w konflikt rodzicielski, nie chcąc tego, nie chcąc stać się ofiarami konfliktu dorosłych. Podczas tego spotkania, tego wydarzenia w tym pałacu, młodzi prelegenci opowiadali o tym, jakich technik używano wobec nich, czego dokonywał wobec nich ten rodzic, manipulator emocjonalny oraz o swojej drodze do odzyskania równowagi psychicznej, emocjonalnej po tym, czego doświadczyli. Słowa, które wybrzmiewały w pałacu, były przejmującym świadectwem tego, jak alienacja rodzicielska wpływa na rozwój emocjonalny dorosłego już człowieka, który za dziecka doświadczył tak ogromnej przemocy psychicznej ze strony Osoby, którą dziecko jest nauczone bezwarunkowo kochać od maleńkości, czyli ze strony rodzica. Alienacja rodzicielska to jest coś więcej niż konflikt rodzicielski, to coś więcej niż konflikt rozwodowy, niż separacja rodziców. To proces, który izoluje dziecko od środowiska, od bliskich, od tego drugiego rodzica, który tak naprawdę separuje dziecko od bycia sobą. Dziecko zatraca się w tym świecie zaprogramowanym dla niego przez tego rodzica oprawcy. Dzieci tracą swoją tożsamość. Dzieci nie rozwijają się już wtedy adekwatnie do swojego wieku. Nie rozwijają się emocjonalnie, psychicznie adekwatnie do wieku. Ich relacje społeczne są całkowicie uzależnione od tego, na co pozwala im rodzic oprawca. Alienacja rodzicielska to coś więcej niż konflikt. To proces, który wyniszcza psychikę dziecka, wyniszcza emocje dziecka, które zabiera dziecku jego własne ja. Dzieci, które są poddawane procesowi alienacji, bardzo mocno niestety identyfikują się z agresorem, rodzicem, który wzbudza w nich ten strach, ten lęk. Ta miłość dziecka do rodzica oprawcy i oprawcy do dziecka jest zależna. Zależna. Jednakże dzieci potrzebują akceptacji ze strony tego oprawcy, miłości ze strony tego oprawcy po to, żeby przetrwać, więc wykonają wszystko, zrobią wszystko, aby się przypodobać rodzicowi, który izoluje ich od drugiego rodzica. Anna Freud, tutaj sobie przytoczę, określiła to zjawisko mianem identyfikacji z agresorem. Możesz to też nazwać identyfikacją z oprawcą. Dziecko w takiej sytuacji podporządkowuje się manipulacyjnym potrzebom swojego opiekuna, w tym przypadku rodzica, odcinając się od swoich własnych emocji, uczuć, przekonań, myśli na temat tego drugiego rodzica. To idzie tak głęboko, że rodzic, alienator jest w stanie zaprogramować umysł dziecka do tego stopnia, że dziecko zniekształca swoje własne doświadczenia z tym drugim rodzicem, wspomnienia z tym drugim rodzicem i zaczyna wierzyć we wspomnienia tworzone przez alienatora i zazwyczaj są to bardzo negatywne wspomnienia właśnie po to, aby pokazać dziecku, jakim złym człowiekiem ten drugi rodzic miałby być, jakim wielkim zagrożeniem dla dziecka miałby ten rodzic być. W praktyce te wszystkie działania dążą do tego i prowadzą do tego, że dziecko idealizuje jednego z rodziców, właśnie tego oprawcę, demonizuje drugiego rodzica, tego, który kocha dziecko bezwarunkowo i który był wcześniej bezwarunkowo kochany przez dziecko. Ta strategia, choć pozwala dziecku przetrwać w tym zaprogramowanym świecie alienatora prowadzi do głębokich zaburzeń emocjonalnych u dziecka w późniejszym jego życiu, już jako osoby dorosłej. Proces zdrowienia dzieci alienowanych, dzieci, które wyszły z tej opresji, z tego reżimu rodzica, jest bardzo, bardzo trudny i długotrwały, ale jest on możliwy. I kluczowym elementem tutaj staje się usunięcie dziecka spod wpływu opresyjnego opiekuna. Ja nie mówię usunięcie, zablokowanie dziecka całkowicie w kontakcie z tym rodzica, ale dziecko musi wyjść spod wpływu, spod reżimu tego opresyjnego rodzica, opiekuna. I zapewnienie dziecku stabilnego, bezpiecznego środowiska, w którym dziecko nauczy się wyrażać swoje emocje, swoje myśli, swoje odczucia. Wówczas dopiero zaczyna się ten proces stopniowego rozbrajania tej traumy, który pozwala dziecku na odzyskanie kontaktu z prawdziwymi uczuciami, na poznanie swojego prawdziwego ja, na odzyskanie swojej tożsamości. Świadectwa tych dwóch młodych ludzi podczas wystąpienia w pałacu, ludzi, którzy przeszli ten cały proces, są tak niezwykle ważne i tych świadectw jest w świecie coraz więcej. Niestety w Polsce nie są, że tak powiem, nie są one, powiem to kolokwialnie, nie są one jeszcze tak rozdmuchiwane, a bardzo szkoda, ponieważ jest ogrom rodziców próbujących zwalczyć alienację rodzicielską, jest ogrom rodziców, którzy próbują udowodnić dokonywanie prawdziwej przemocy wobec dziecka i stosowanie przez drugiego rodzica terminu alienacji rodzicielskiej jako próby ucieknięcia przed odpowiedzialnością za dokonywane przestępcze czyny. Natomiast nie ma w Polsce jeszcze tych dorosłych dzieci, które odważałyby się mówić o tym, co ich dotknęło. Tutaj we Francji również są stowarzyszenia, są organizacje, są fundacje, które nauczają o alienacji rodzicielskiej, które nauczają o przemocy rodzinnej. Natomiast nie ma jeszcze tych odważnych młodych ludzi, czy nawet dojrzałych już ludzi, którzy za dziecka przeżyli ten proces reżimu rodzicielskiego. Alienacja rodzicielska jest bardzo poważnym problemem społecznym. Wymaga ona większego zrozumienia i większej reakcji, nie tylko ze strony nas, specjalistów, ekspertów, ale ze strony urzędników, urzędników sądowych, ministerialnych, prokuratorskich. Tak jak kiedyś walczono o uznanie przemocy seksualnej wobec dzieci, uznanie jej, że ona istnieje, tak dziś musimy walczyć o to, aby świat zrozumiał, jakie szkody przynosi przemoc psychiczna i manipulacja emocjonalna, ten reżim emocjonalny, psychiczny, tworzony przez jednego z rodziców wobec własnego dziecka. Tak jak wiele razy już powiedziałam, tak i powtórzę ponownie. Alienacja rodzicielska to nie jest tylko ładnie brzmiący termin. To jest przemoc psychiczna wysokiego stopnia rodzica wobec własnego dziecka. Tak należy ją rozumieć, tak należy ją zauważać i w ten sposób organy ścigania, wymiar sprawiedliwości powinni ją traktować.